Cześć wszystkim, z tej strony Michu, to kolejny film na moim kanale. No i słuchajcie, e, wiele ostatnio dostawałem komentarzy e, z pytaniami właśnie o tego M T Z-a, e, o... Szczególnie dużo było komentarzy pod ostatnim filmem z orki. Więc w dzisiejszym filmie postaram się odpowiedzieć na wszystkie. Zacznijmy od silnika, bo o to też bardzo często pytaliście. Mamy tutaj osiemdziesiąt dwa konie. Przechodząc dalej do przodu, mamy tutaj obciąż-, sześć obciążników. Zaczep przedni, bo bardzo często używamy go, by wpychać przyczepy tutaj do stodoły. Mamy też przedni napęd załączany w kabinie dźwignią. A więc skoro już o kabinie, no to przejdźmy, przejdźmy do tej kabiny. Wchodząc, mamy bardzo wygodne siedzenie. Kabina, co prawda nie jest aż tak duża, jak tutaj w tym Jumzie. Tam jest bardzo duża kabina. Ale też ta, ta też jest wygodna. Zacznijmy może od, od odpalenia, bo bez odpalenia nigdzie nie pojedziemy. Tą dźwignią przekręcamy tak. Wtedy jest włączony jakby zapłon. Prąd chodzi po ciągniku. Dalej mamy tutaj kluczyk. Jeżeli go przekręcimy, tak, odpalimy traktor. Niestety nie będę go, teraz go nie będę przekręcał, bo nie potrzebujemy odpalonego traktora. Aby włączyć światła, ciągniemy tą dźwignię. Jeżeli chcemy wyłączyć, po prostu ją wpychamy. Tutaj mamy przełącznik do świateł, pozycyjne, drogowe i długie. Klakson, kierunkowskazy lewy, prawy. Wszystko działa. Mamy ręczny, zaciągamy go do siebie. Mamy też zmienione, mamy tutaj kontrolkę, dorobiliśmy sobie. Kiedy zaciągamy, świeci się ta, ta kontrolka. Przechodząc tutaj, co mamy pod nogami. Mamy tutaj gaz nożny, tutaj mamy gaz ręczny, jego używamy głównie do, do odpalania. Jeżeli mamy tak gaz ręczny, no za Chiny nam nie odpali. Sprzęgło, hamulce, no to jest raczej wiadome. Tutaj mamy reduktor, wyłączony, włączony. Tak po prostu ma troszeczkę więcej siły przy, przy orce czy przy ciągnięciu przyczep, bo bardzo często jeździmy z dwoma przyczepami na skup. No i biegi. Wiele osób pytało o biegi w tym M T Z-cie, no bo tutaj jest akurat bardzo skomplikowana mechanika tych biegów. Mamy do lewej strony, mamy tutaj przełożenie szybkie lub wolne. Na wolnym przełożeniu tutaj mamy jedynkę, Później tu mamy wsteczny, tutaj, tu mamy trójkę, czwórkę i piątkę. Jeżeli przełożymy na biegi szybkie, tak zwane szosowe, mamy tutaj dwójkę, szóstkę, siódemkę, ósemkę i dziewiątkę. Tutaj tak samo mamy wsteczny. Stawimy go na szóstce. Dźwignię. Podnośnik teraz właśnie jest opuszczony. Mamy tutaj dwie, dwie dźwignie od wyjść hydraulicznych. Tego rzadko, tej dźwigni akurat rzadko używamy, najczęściej używamy właśnie tej, czyli kiprowanie przyczepy. Ta dźwignia jest, nie da się jej ruszyć i nawet my nie wiemy, od czego ona jest. Mam tutaj jeszcze te dwie dźwignie odnośnie przedniego napędu. Teraz jest napęd załączony, czyli cały czas działa. Można zejść niżej, wtedy napęd jest tak jakby sam się załącza, kiedy ciągnikowi jest ciężko. I na samym dole jest po prostu wyłączony. Tutaj mamy y, wałek W O M. Więcej rzeczy tutaj y, nie ma. Jest no oczywiście dach, można otworzyć. Przydaje się w gorące dni, na przykład w żniwa. Przejdźmy teraz do tego Jumza, o którym wam miałem po powiedzieć. Też jest to białoruski ciągnik. Jumz Białoruśka. Dokładny model to Jumz sześć A M. Przynajmniej tak piszę po polsku, a jak się to czyta po rusku, niestety nie wiem. Wybaczcie, ale nie, nie uczę się rosyjskiego. Tutaj kabina jest bardzo, bardzo duża. Ja siedząc na siedzeniu mogę sobie na spokojnie rozłożyć. Mamy tutaj też tura, więc tutaj tur do góry, do dołu, można go opuścić.
Żyć tak.
Tutaj wysięgnik, czyli to, to z przodu widły lub łyżka. To by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Cześć!